Słyszymy przy braku aktywności polskiego rządu, że jeden z biznesmenów, który, który, który mieszka w, w Betlejem, a ma jednocześnie tytuł honorowego konsula, czyli tylko honorowy tytuł, próbuje na tej sytuacji zbić kapitał i to kapitał ekonomiczny wprost, oferując ewakuację odpłatną. Pytanie, czy rząd, afirmując te działania, bo informacje w systemie Odyseusz wskazywały na tego konsula honorowego i jego działalność biznesową, tak naprawdę nie spycha Polaków będących w zagrożeniu właśnie do, w jedne ręce człowieka, który chce wykorzystać tę sytuację ekonomicznie. Brak planu, brak działania, brak komunikacji, jeden wielki chaos, kompromitacja polskiego rządu, w tym Ministerstwa Spraw Zagranicznych, brak jakiejkolwiek aktywności, niestety ku zagrożeniu chyba tysiącom Polaków, bo nawet tego nie wiemy z ust Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ilu Polaków znajduje się na Bliskim Wschodzie, ale należy za- założyć, że co najmniej tysiąc, dwa tysiące Polaków, nie tylko wycieczkowiczów, pielgrzymów, ale przecież także i ludzi, którzy tam na stałe pracują w organizacjach pozarządowych, czy będąc członkami kościołów chrześcijańskich.